Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale To Tylko Piłka. Wracam po wakacjach, wracam po odpoczynku, wracam w końcu do komentowania najciekawszych sytuacji z piłki nożnej. I dzisiaj pierwszy temat powakacyjny to oczywiście Bayern Monachium i wygrana w Lidze Mistrzów. Zapraszam. Zanim opowiem Wam o mojej opinii meczu finałowego Ligi Mistrzów, to chciałbym przedstawić Wam trochę statystyk Bayernu Monachium, trochę statystyk dla tych, którzy uważają, że Bayern Monachium nie jest najlepszą drużyną Europy w tym sezonie. Dziwne, prawda? Ale no, tacy ludzie istnieją. Dlatego przedstawię Wam parę statystyk, które pokażą, że się kurwa mylicie. Zacznijmy może od Bundesligi, bo tam Bayern Monachium naprawdę fenomenalnie wykręcał liczby. sto strzelonych bramek w jednym sezonie to jest naprawdę kosmos. Zachwycaliśmy się Atalantą, zachwycaliśmy się innymi drużynami, które grają ofensywny futbol, a nie zauważyliśmy tego, że w Monachium odbywała się istne szaleństwo pod względem strzelonych bramek. sto bramek w jednym sezonie to jest naprawdę mega dobry wynik. Bardzo duża przewaga nad drugim zespołem, nad Dortmundem. Pewne, pewne mistrzostwo, a początek, przypomnijmy, Bayern Monachium miał dość kiepski. Siódme chyba podejrzewam miejsce tam było, ale się udało, tak? I to się udało w jakim stylu. Jeżeli ten wynik komuś jeszcze nie wystarczał do tego, żeby pomyśleć, że Bayern Monachium jest najlepszą drużyną w Niemczech, to Bayern Monachium pierdylnął jeszcze Puchar Niemiec sobie na spokojnie, wygrywając w finale z Leverkusen cztery do dwóch i tak naprawdę cały ten turniej to był dla nich wielką jedną błahostką. Ale niektórzy z Was pomyśleli, zresztą ja też tak pomyślałem, że przecież to tylko Bundesliga, w Bundeslidze grają słabe drużyny, zobaczymy, co to będzie w Lidze Mistrzów. I w Lidze Mistrzów Bayern Monachium był fenomenalny. W Lidze Mistrzów Bayern Monachium był wspaniałą drużyną. I to dlatego oni powinni wygrać Ligę Mistrzów. Faza grupowa, sześć zwycięstw na sześć spotkań, dwadzieścia chyba tam pięć bramek do pięciu straconych.
E, tam nastrzeloli e, Olimpiakosowi na pewno. Olimpiakosowi nastrzeloli tyle bramek i, i jak wyjdą z grupy, to to zobaczą dopiero.
No, no to zobaczyliśmy. siedem do jednego w bramkach w dwumeczu z Chelsea, w jednym meczu osiem dwa z Barceloną, <laughs> ośmieszenie jej totalnie, trzy do zera z Lyonem, z fenomenalnym Lyonem, który w tym sezonie naprawdę był czarnym koniem e, Ligi Mistrzów i jeden do zera w finale z P S G. Tak, nadal myślisz, że Bayern Monachium nie jest najlepszą drużyną w Europie?
Zostawmy statystyki w spokoju, przejdźmy do samego finału. Ja obstawiałem wygraną Bayernu dwa do jednego albo dwa do zera. Nie spodziewałem się, żeby ten mecz był jakiś fenomenalny pod względem widowiska. Nie spodziewałem się, żeby ten mecz opiewał w pierdyliard bramek, żeby było pięć do czterech albo osiem do siedmiu. Wiedziałem, że finał to jest finał, że finał się gra inaczej. W półfinale, w ćwierćfinale można grać ofensywnie, ale w finale trzeba przede wszystkim grać tak, aby nie stracić pierwszemu bramki. Przede wszystkim wydaje mi się, że Bayern Monachium miał wielką przewagę w środku. Thiago Alcantara to zagrał fenomenalne spotkanie, moim zdaniem M V P tego spotkania. Był wszędzie, odbierał, podawał, przerzucał piłkę na drugą stronę, nie bał się dryblingów. Naprawdę, no chyba najlepszy zawodnik na boisku. Kolejny zawodnik to Alaba, który zagrał na środku obrony i zagrał również bardzo dobre spotkanie. Dużo piłek przechwycił, parę odbiorów. Wydaje mi się, że to jest taki zawodnik, że postawilibyśmy go w ataku i by w sezonie strzelił dwadzieścia bramek. On może grać naprawdę chyba na każdej pozycji. Kolejnym zawodnikiem, który przesądził o wyniku, to wydaje mi się, że jest to Manuel Neuer. To jest gość, który jak ma formę, jak ma ten dzień właśnie, to nie można mu strzelić bramki. Wydaje mi się, że P S G mogło do tej pory by strzelać mu sam na sam i by nie strzelili tej bramki, bo on by wszystko wyłapywał, wszystko by odbijał po prostu. I tak jak powiedziałem, Bayern Monachium według mnie zasłużył w stu procentach na bycie najlepszą drużyną Europy, w stu procentach zasłużył na to, żeby wygrać Ligę Mistrzów. I w końcu nasz Robert Lewandowski ma swój upragniony puchar, ma wymarzone, tą, tą wymarzoną nagrodę i France Football możecie się cmoknąć w pompę, możecie spierdzielać z tym swoim gównianym plebiscytem, o którym już większość ludzi nie pamięta i o którym większość ludzi nie chce już nawet słyszeć, bo wszyscy dokładnie wiemy, kto jest najlepszym zawodnikiem tego sezonu, że to właśnie Robert Lewandowski jest najlepszy i jemu się powinno dać tą gównianą nagrodę, która już praktycznie nic nie znaczy, czyli złotą piłkę, i nikt tego nie zmieni. Nikt tego nie zmieni, bo zobaczmy na jego statystyki. Wygrana Ligi Mistrzów, krol strzelców Ligi Mistrzów piętnaście bramek. Wygrana Pucharu Niemiec, krol strzelców Pucharu Niemiec sześć bramek. Wygrana Bundesligi, krol strzelców Bundesligi trzydzieści cztery bramki. Dwie potrójne korony zgarnia Robert Lewandowski, pięćdziesiąt pięć bramek w sezonie. Możecie się walić z tym waszym pierdzielonym plebiscytem. My i tak wiemy, kto jest najlepszy. To wszystko już na dzisiaj. To był pierwszy powakacyjny odcinek. Kolejny już w następnym tygodniu. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, żeby komentować, subskrybować. Wpadajcie na mojego Facebooka, wpadajcie na mojego Instagrama, wpadajcie na Instagrama Boiskowe Newsy, bo naprawdę warto. My widzimy się, tak jak już wcześniej powiedziałem, za tydzień najprawdopodobniej. I pamiętajcie, że to tylko piłka. Cześć.